Wyzwania są nieodłączną częścią Lola, bo czasami dla mnie wyzwaniem jest myśleć, a czasami dla przeciwników. I można wiele takich wyzwań wymieniać, bo często twój dżungler jest większym wyzwaniem od samej gry. Lecz ja tak na ogół preferuję prawdziwe wyzwania, takie gdzie faktycznie mogę sprawdzić swoje umiejętności i determinację. O! Siema, bo dzisiaj wykonam przeróżne zadania w Lidze Legend w zamian za nagrody. Zgadza się, ponieważ dzięki aplikacji Allegro gamEXP można grać i wygrywać nagrody. Lecz najpierw należałoby aplikację gamEXP pobrać, wybrać kilka zadań z pierwszego tygodnia i gotowe. Ja wybrałem i zmierzę się z trzema wyzwaniami. Zadaniem dwudziestu tysięcy obrażeń w turety, wyleczeniu dwieście pięćdziesiąt koła obrażeń i zgarnięciu stu pięćdziesięciu asyst. A jak je zrobię, to zgarnę pięćdziesiąt smart monet, czyli równowartość pięciu dych. Mam na to równo tydzień, więc nie przedłużając, zacząłem grać. A jako że aplikacja Allegro gamEXP nalicza ci statystyki z każdej gierki, którą rozegrasz, to po prostu grałem swoimi troll buildami. Więc pierwszy meczyk zacząłem od najszybszego Blitzcranka, gdzie od samego początku z moim Dravenem robiłem nietuzinkową patologię. Brat miał troszeczkę szczęścia, ale ja też, że na niego trafiłem, bo całe moje zadanie w tym meczu to było złożyć jak najwięcej movement speeda i robić jak najwięcej zadymy na mapie. Dlatego biegałem od bota do mida do topa, hukowałem, bądź biegałem w kogokolwiek z pięścią i zabijaliśmy na dwa hity. Fenomenalna strategia przyspieszacza Blitzcranka, przyspieszyła go na tyle, że skończyliśmy go w dwadzieścia minut, ale no słuchaj, nic dziwnego, ponieważ jak widzisz takiego potwora wjeżdżającego w ciebie gdziekolwiek, to dobrze wiedz, że za dużo czasu ci nie zostało. Tak wygląda postęp moich challenge'y. Drugi meczyk zagrałem Talią na midzie. W Gragasa to honoruwa, musiałem pokazać mu, gdzie raki zimują i faktycznie pokazałem. Mimo że brat dostawał pomoc raz za razem w early, to i tak udawało mi się coś zgarnąć, a jak jego pomoc przestała nadchodzić, to również pomóc już mu za dużo nie mogło. Słuchaj bracie, ekspertem do Talii jestem i tak się składa, że do Gragasa też. Damage, jaki byłem sadzić w tej grze, był niewiarygodny, a razem z moim Rengarem, no robiliśmy niemałe oro. Więc bez wystakowanej Medjajki obejść się nie mogło i szybki wywóz poniżej dwudziestu minut. I co zadziwiające, tą gierką Talią nabiłem prawie osiem tysięcy damage'a w turety, więc pierwsze wyzwanie pewnie skończy szybciej niż myślałem, a zresztą będę się troszeczkę dłużej męczył. Następna gra Aatroxie była nietuzinkowa, tyle mogę powiedzieć, jako że linia poszła fenomenalnie. Brat na Tryndamerze miał zero szans, tyrałem brata raz za razem, jeszcze przeciwnego dżunglera zdołałem ośmieszyć w międzyczasie, no ale takie moje zadanie na tym topie, ja jeńców nie biorę. Lecz mimo że mi szło bardzo dobrze, to moja drużyna nie do końca dociągała. Walczyłem do końca, mecz był już praktycznie jak w kieszeni, ale przeciwny Tryndamer ciągle speed pushował. Będę z wami szczery, nie miałem ani jednej osoby do pomocy, ale to nie miało znaczenia, bo ja cały czas się starałem. I mimo że teamfight za teamfightem zupełnie orałem, Demon jeden versus dziewięć, to ten brat w szarym kasku po prostu kończył mecz i mając statystyki dwadzieścia jeden trzy udało mi się przegrać ten mecz. Tak smutnego zakończenia jeszcze nie widziałem, ale przynajmniej nabiłem bardzo dużo damage'a w turety. Leczenia też było niemało, jako że grałem Aatroxem. Co prawda asyst prawie w ogóle jako top laner, ale jeszcze w tym nadrobimy. Po kolejnym postanowiłem zagrać Smolderem i przeciwny midlaner z toplanerem postanowili się swapnąć, a ja na tym Veigarze się dosyć mocno wyżywałem. Smolder jest dosyć słaby w early, lecz Veigar to jedna z niewielu postaci, która może akurat być gorsza, bo ja tak brata styrałem na tym topie, ziomuś bez szans. A jeżeli jest taki cud, że Smolder wygrywa early, oj to dobrze wiedz, że później będzie coraz gorzej. I faktycznie dla przeciwników było, bo ja stakowałem, stakowałem i stakowałem. A jak już się dostakowałem, to obrażenia były no przerażające. I nie, to nie są przelewki. Ja tym Smoldinim tą grę samemu wykierowałem. Fight za fightem to było zupełne oro, ale ostatni teamfight najbardziej mnie zadziwił, Gdzie byłem przekonany, że umrę, ale siła dwóch smoków, no i przy okazji tej Senny, zagwarantowała nam stuprocentowego wina. I w taki sposób skończyliśmy jedno z wyzwań gamExp. Także pierwsze dwadzieścia smart monet mogłem już sobie odebrać, ale ja na tym się nie zatrzymam. Pomyślałem, co może mi zagwarantować dużą ilość leczenia. I Mundo wpasowywał się jak ta lala. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie zintował early i to tak zupełnie, jakby na Kayle tak zintować early, to się w pale nie mieści. Ale spokojnie, bo wraz z czasem moja postać robi się coraz bardziej broken i to, co robiłem przeciwnikom, było obrzydliwe. Ale to, co również zrozumiałem, to że ja więcej biłem obrażeń niż się leczyłem. I tak jak na pierwszy rzut oka myślałem, że Mundo dosyć szybko się zrobi ten challenge, tak Mundo bardziej się regeneruje niż leczy, a regeneracja do leczenia się nie zalicza. Więc mimo że pierwszy mecz poszedł fenomenalnie i zabijałem każdego wraz z turetami, to nie był to najlepszy pomysł co do challenge'u, ponieważ wyleczyłem się jedyne piętnaście tysięcy zdrowia, ale przynajmniej dobiłem dziewięć asyst. Ale ja tanio skóry nie sprzedam, więc zagrałem jeszcze jedno Mundo i znowu potwierdziła się moja teza. Nie no, ten champion to jest zupełnie broken, jakby co ja robiłem tym ludziom. Obrażenia tego heroska naprawdę fajne. Czy dużo się wyleczyłem? Nie tak bardzo, bo dziewiętnaście tysięcy. Jesteśmy dopiero w jednej trzeciej leczenia, ale spokojnie, bo zaraz przyspieszymy. Lecz najpierw zagrałem jeszcze Ryzen do filmiku na drugi kanał, pod itemy na samą manę. I kurde, jakby damage tego czempiona naprawdę jest imponujący. Nigdy nie doceniam, jak dużo tak naprawdę biją te skalujące się postacie, ale to, co ja robiłem Ryzikiem, oj niebiesko skóry, ty to potrafisz zasadzić niemałą bombę. Więc ten meczyk był bardzo bezproblemowy i przeciwnicy surnęli go w osiemnaście minut, lecz bardzo mało posunąłem się do przodu z moimi challenge'ami. I druga gierka w sumie była podobna, gdzie była bardzo krótka, ale bardzo obfita w dymy, gdzie damage, który sadziłem, był obrzydliwy. Serio, obrzydliwe to było. Przy okazji też dobiłem prawie siedem tysięcy many, ale przeciwnicy już w tym momencie mieli zero szans, więc nie miało to większego znaczenia. Lecz no Ryze do tych challenge'y nie był idealny, choć trzynaście asyst się załapało. A to, kim dobrze mógłbym podbić leczenie oraz asysty, był Sylas. Sylas bardzo leczy się z W. A idąc w same cooldowny, również bardzo często masz to W. Dlatego zagrałem Sylasem w dżungli pod full cooldowny i kurde, będę z tobą szczery, obrażenia, jakie ten champion ma, idąc pod Shojina, są niesamowite. Nie wiem, skąd mi się to brało, ale podczas tych walk również bardzo dużo się leczyłem. Co prawda pierwszy mecz był tak straszliwie intowany przez moją drużynę, że dosyć przykre to było. Jakby nie będę kłamał, byłem ostatnią ostoją całego tego teamu. Ale czasami tak też się zdarza, przynajmniej dawałem z siebie wszystko podczas tych fightów. Patrząc na to, jak zacięte one również były, to dużo się także w nich leczyłem. I tak, to prawda, bo wyleczyłem się prawie dwadzieścia tysięcy zdrowia, lecz niestety tylko sześć asyst. Dlatego następna gierka Sylasem i tutaj tak szczerze nie wiem, co się stało w early. Jakby małe przepychanki zamieniły się w ogromną wojnę, bo niby takie nic, a moja Irelia zgarnęła nie jednego, nie dwa, a aż trzy fragi. No jak dla mnie gra już została wygrana level jeden, gdyby nie fakt, że Rakan mnie zabija na moim blue, jakby o co chodzi? O co chodzi? Czemu Rakan mi się tu respi i mnie zabija? Nie wiem, ale spokojnie. Wszystko jest do ugrania, ponieważ później wraz z czasem każdy place, jeden za drugim, był po prostu udany. Nie było place'a, w którym się znajdowałem, którego nie wygrywaliśmy. A idąc powoli do celu, feedowałem się niemało. Tutaj jakieś staki na Dark Sealu, tutaj kolejne itemy. I nagle się okazywało, że zamiast Irelii kierującej, mamy kierującego Sylasa. Bo ja w tych fightach robiłem Obrzydliwie dużo. Co prawda wystakowana Medjaya zdecydowanie pomagała mi w tych fightach, ale to, ile ja robiłem, to nie były przelewki. A jeszcze jak kliknąłem Aatrox ulta i W na przeciwnika, oj, to tyle leczenia dobijałem do challenge'u, że to głowa mała. I się nie myliłem, ponieważ w tej grze wyleczyłem się aż trzydzieści sześć tysięcy, a przy okazji dwanaście asyst. Kolejnym moim świetnym pomysłem na to, jak podbić dużą ilość asyst oraz leczenia, była Soraka na suporcie. I to był fenomenalny pomysł. Zacznijmy od tego, że ja razem z Apheliosem rozjechaliśmy się po przeciwnym botlane'ie. Jakby oni mieli zero szans. Ja nie wiem, co ten Rakan z Kajzą robili, ale my jako dwa dosyć dobrze skalujące się czempiony naprawdę sialiśmy pogrom. I to na tyle duży, że przed dziesiątą minutą jeszcze wzięliśmy razem tureta. Lecz to w tej grze nie było najlepsze. Najlepsze było to, jak dużo ja leczyłem. Jeżeli ktokolwiek był w potrzebie, uruchamiał mi się tryb ambulans, to przychodziłem, rzucałem dwa razy W i po robocie. A przeciwnicy bardzo długo nie kupili żadnego antyheala, więc jak były fighty, gdzie ktokolwiek był w potrzebie, a ja byłem w okolicy, oj, to ta osoba nie mogła umrzeć, jakby zobacz na to. Czy ten ziomuś był kiedykolwiek blisko śmierci? No nie wydaje mi się. Soraka to był fenomenalny wybór, bo również ciężko bardzo ksuć fragi, a mój ult daje mi asysty po całej mapie, więc ja jako kieszonkowa karetka i mój Aphelios jako mój główny damage zabijaliśmy w dwójkę całą przeciwną drużynę. G G. A postęp w challenge'u był niemały, bo osiemnaście asyst i trzydzieści pięć tysięcy wyleczonych obrażeń. A jako że tak dobrze poszło Soraką w pierwszej grze, to zdecydowałem się zagrać ją jeszcze raz. I znowu poszło z deczka fenomenalnie. Tym razem grałem z Yunarą i troszeczkę więcej naumierałem się na linii, ale przeciwnicy i tak nie wiedzieli zupełnie, co się dzieje, a ja mogłem rzucać redemption, ulty, heale. Tego leczenia było sporo. A jakby tego było mało, to jeszcze mój Moonstone to amplifikował. Mój A D carry mógł robić niezłą patolę przez to, jak dużo ją leczyłem i nawet na antyhealu z zera do full H P bardzo była krótka droga. W tej grze również przeciwnicy dosyć mocno sknocili, bo ten Ryze ultnął z deczka za szybko i zostawił mi przepysznego gifta. Tym razem wyleczyłem naprawdę dużo i zdobyłem bardzo dużo asyst i wygląda na to, że w ciągu tych siedmiu dni raczej zmieszczę się z tymi challenge'ami. Bo kolejny był Wladimir. Władimirem może tak dużo asyst nie na farmie, ale na pewno na farmie leczenia. Moim głównym zadaniem na linii przeciwko Renektonowi była ciągła bitka. Normalnie byś tego nie chciał robić, ale mi zależało tylko na zrobieniu challenge'u, więc wchodziłem w walkę tak często, jak tylko się dało, żeby jak najwięcej móc się leczyć z mojego Q. I to była dosyć dobra decyzja, ponieważ leczyłem się co niemiara. Czasami fighty wychodziły, czasami nie. Czasami po prostu rozlewałem się jak jakiś zwykły nob. Ale to nic, to naprawdę nic, ponieważ sam mecz koniec końców i tak udało nam się wygrać. A ja tym Władimirem skończyłem już drugie wyzwanie, które dało mi kolejne dwadzieścia smart monet. Ostatnie, które pozostało, to asysty, więc powróciłem na chwilę na supporta i plan był prosty. Ciągła jadka. Ciągła jadka. Ja z tą Kajzą klepałem się niemało i to już od pierwszych leveli. Jako że brakowało mi tylko sześciu asyst, to nie potrzebowałem wiele, a zaufaj mi, w tej grze zrobiłem ich o wiele więcej. Bo przeciwny Yasuo i Maokai chyba mieli podobne zadanie do nas, jako że oni również tylko i wyłącznie się bili. Ten gostek jeden z drugim w ogóle nie myślał o farmieniu, on tylko chciał się klepać. I mi to szło na rękę, ponieważ ja w bardzo szybkim czasie zdobyłem te sześć asyst, lecz całą grę jeszcze należało dograć. Szczerze, byłem bardzo silny. Shieldy i heale niezawodne. Ja i moja Kajsa robiliśmy naprawdę sporo, lecz cała reszta drużyny leciutko nie dociągała i później jak doszło co do czego, to byliśmy one-shotowani jeden za drugim. Ale szczerze, byłem tak szczęśliwy, że ta przegrana za dużo mi nie zmieniła, ponieważ skończyłem ostatni challenge, który był również ostatnim moim z tego tygodnia.
pięćdziesiąt smart monet ogarnięte. A jeżeli sam chciałbyś sprawdzić i przy okazji co nieco wygrać, to pobierz apkę Allegro gamEXP z linku poniżej. A co tydzień masz nowe, ciekawe wyzwania, z których możesz wygrać kolejną dawkę monet. To by było dziś na tyle. Do usłyszenia, elo i cześć. Pa!